Siemanko widzowie, z tej strony Ziemia Miauskres osiemset dziesięć. Dzisiaj będziemy robili opening dwóch dużych rzeczy. Na początek zacznijmy od tego bo, dużej rzeczy. Trzeba ją teraz zerwać. Albo przeciąć nożyczkami, nie wiem. Eee, poszukam w szufladzie, czy coś mam. Coś. O, długopis mam. To długopisem rozwalę tutaj to opakowanie. Hmm. Jest rozwalone. Okej. Wow, ej. Co? Wow! Mamy taką skrzynkę. Okej, zaraz do niej przejdziemy. I jakąś dużą, nie wiem, śmieci. Dobra. Mamy tutaj takie coś. I tutaj ma, zdobywamy jeszcze... Ja właśnie zdobyłem naklejki. E, chwilę, bo tutaj też są naklejki. Chyba znaczy, co tutaj, o co tutaj chodzi, nie? No jak to wyciągnąć? No? <gasps> Zobaczcie widzowie, widzicie go? O, przybliżę wam. O kogo mi chodzi. Widzicie go? Go? Ja tę kartę zdobyłem, a ja pierwszy raz otworzyłem takie karty. Nie, więc ja mam farta dużego. Zaraz przejdziemy do tych naklejek. Ja już prawie wyłączyłem. Dobra. No, teraz przechodzimy do naklejek. To są opakowania z naklejkami. O, jakich dużo. Pierwsze opakowanie. Hmm. Sekundkę widzowie, tylko ja wyciągnę. O, kolejna świecąca karta. Mam nadzieję, że to nie kopia. Bo nie chcę tych kopii. No jak ja zdobędę kolejnego. No, jakaś inna karta. Z Czech on jest. No, takie karty, no, nie będę wam szczególnie pokazywał. Jedynie te bardzo fajne. To jest karta. Teraz to.
Okej. Tutaj jakieś no, słabe. Tutaj mamy takie coś. Okej. Kolejne. Jakieś. Będę też pokazywał też Polaków, nie? To jest ta. Dobra. Nie wiem, dlaczego w każdej jest świecąca karta. A już nie wiem, o co chodzi w tym. Hmm. Jest jakieś... O, tutaj też się robi rysunki. O, to fajnie. Tutaj jest taka, jako najlepsza. Hmm. No chyba, bo jest świecąca, nie? Takie... Okej. A jeszcze jedna. Tutaj taka, byle... Jezu. Hmm, jakieś tam. No i tutaj mamy kraje. Tutaj takie coś, no i takie świecące. Sekundka, widzowie. Teraz to... O, to się świeci na fioletowo. A, to jest jakoś, nie wiem. Takie karty. Ja już nie wiem, o co tutaj chodzi. Zdobyłem Cristiano Ronaldo, a teraz jeszcze Lewandowskiego. Ja już nie wiem, co się dzieje. Ej, no ale, ej, no zobaczcie, widzowie. Mam już dwie części, no ale to są końcóweczki. Ja, ja nie wiem, jeszcze Lewandowskiego zdobyłem. Z jakimś z innego kraju. Dobra. Do pudełka będę wsadzał te dobre. Na razie jest tylko Lewandowski. Hmm. Słabe. Kolejne.
Taka karta. Okej. No nie, no same te końcówki, no. Chyba to jest ostatnia. Jeszcze jest jakaś? No to ostatnia. Okej. Okay. Ja taką kartę już mam. Nie gadaj, że tutaj będzie, bo jeszcze tej najlepszej nie wyciągnąłem chyba. Tak. Już myślałem, że Cristiano Ronaldo tutaj jest. A tutaj taka karta. Dobra. Odsuńmy to, odsuńmy to na bok. Teraz tutaj poszpątam, nie, widzowie, bo zaraz tutaj będzie, dobra, to nie. Więc ja tutaj szpantam te rzeczy. No, widzowie, jakoś tak położyć, nie. Okej, mamy jakieś dużo miejsca, teraz to. To będzie fajne. Więc oczywiście tu przepraszam wszystkim, co szanuję pudełka. A, i teraz widzowie będzie więcej takich filmów dużych, długich, a nie shortsów. No bo za niedługo będą filmy z e, gier. Na początek będą takie gry, no, klasyczne, a, czyli fajne, a później już takie popularne. Więc no, no ale też popularne są, no więc no. Teraz to, no, jak mam to otworzyć? No, widzowie, jakby to możecie, aha, to jest taśma. Aha, aha. No to ja rozwalę to pudełko prędzej. Okej, już jest bardziej otworzone. Instrukcje.
Okej. Już powinno wyjść. Jest. Oto nasz nerfgun. Oto najpierw ten kurczak. Nie, o nie, o nie, o nie. To się jak otwiera? To jak się wsadza? Czy tak? A to się... No ładnie strzela. Ale to my zostawimy. Osmyr teraz. No teraz. Tutaj mamy te naboje. To jakieś pudełko puste. Ale dziwne, że całe pudełko. Dobra. Wywalamy. Wkładamy. Okej. Dobra. I jak to strzela? Ej, no fajnie. Przetestujemy. Tylko naładuję. Teraz ja was wyciągnę. Patrzcie, widzowie. Z tej strony będzie bezpiecznie, bo nie możecie widzieć widoku z mojego okna. Dobra, trzy, dwa, jeden, start. Co jest? Strzeliło, strzeliło o ścianę i się odbiło. Ej, no dobry, dobry. Jak, jak na przecenę jeszcze, bo to było w przecenie. No bo fajne. Ty no. Fajne, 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 fajne. A i widzowie, jak chcecie filmy z tego telefonu, o, to on już się bardziej psuje, bo wy na pewno chcecie nadal te filmy.
A mój kolega, jak mówił wcześniej, yy, przy biurku, siemanko widzowie, mam taki telefon. Co ja mam zrobić? Wyrzucić go przez okno? Czy aby go rozwalić, czy później ja go wziąłem do ręki i tutaj tego, o, tutaj rozwaliłem. Y, Tylko dół będziecie widzieli, bo to jest przy oknie. Rzuciłem. Cały się rozwalił. Nie, później go tutaj naprawiałem. Dociskałem tył i dlatego tutaj pękło. Nie. Widzowie. A i nara, bo nie może być też taki długi film, bo inaczej nikt nie będzie oglądał, więc nie. Widzki widzowie.